Siema! Stworzę na, stworzę na Xboxie nowe konto i zagram tam w Plants versus. Zombies, bo lubię Plants versus. Zombies. A szczególnie to robić na live'ach, bo to będzie live, który teraz jest promowany. Oczywiście ten live będzie dzisiaj. szesnastego, o ile, o ile uda się mi wtedy zrobienie tak, żeby było nowe konto. Dziękuję bardzo. A teraz ja już dziękuję, promocja live'a. Wszyscy, co to będą oglądać, proszę wbijać na tego live'a. Dziękuję bardzo. Proszę o wszystkich, żeby wbili, więc dziękuję bardzo. Będę to robił przez Xbox ten, więc będę musiał się jeszcze zalogować na jedno konto takie, bo nie połączę się, jak nie będę zalogowany na tym koncie. Ale później to będę mógł na wszystkich kontach być. No, ja już dziękuję. Nara. Czekajcie. A nie. Nie, myśleliście, że to już koniec. A gdzie tam? Promuję. To jest promocja do tego kanału. Co ma czterdzieści dziewięć oczywiście przez te odcinki, które nie ja robiłem. A te odcinki, które ja robiłem, nic nie zarobiły. Oczywiście sześćdziesiąt dziewięć na tym koncie nawet nie jest takie złe. No w sumie może tam coś zrobię. Taka zapowiedź nie live odcinka, bo live odcinek nie jest możliwy, tak jakby. I sorry, że byłem. No i sorry, że nie było live odcinków. Ani nawet nic nie nagrywałem na tym. Tylko był spoiler live odcinka, ale teraz to już się zmieni. Będzie więcej na tym. Tym.
Hmm, tylko jak? Tylko co tu zrobić? Mam pomysł. Połączmy się z P S-em. Pyk. To w ogóle to jakie to jest konto? Nie możemy się tym logować. Za niedługo będę. Dobra, zalogowany. Teraz łączymy się z P S cztery. A, no tak. Przecież to nie jest łączone z telefonem, bo nawet tego nie będzie widać na odcinku, więc nie wiem, jaki to ma sens. Hmm. Chcę jakoś sprawdzić, jak zrobić tak, żeby, żeby komputer też było widać. Hmm. Czy ładowanie będzie działać? Bo chcę do jakiegokolwiek tak, żeby było widać ekran z telefonu. Na telefonie ekran z komputera. Chcę sprawdzić, czy da się. Hmm, jak zrobić, żeby było widać ekran z komputera na telefonie? Hmm, po prostu ładuję i po prostu ładuję. Jak coś nagrywam, to wtedy to jest też nagrywane na komputerze. Jak jest na przykład live albo coś. Czy o co chodzi? Czy to działa tak na inne? Chyba na te normalne Huawei lub, to znaczy no Huawei.
Chyba zalogowany. O, kabel od Huawei. O. Włączone. Pyk. O co chodzi? Trzeba nagrywać, żeby to mieć, czy trzeba live'ować? Żeby to mieć, no trzeba live'ować, żeby to mieć, ale nie wiem, o co chodzi. Dobra, nieważne. No. Nic nie przyszło oprócz... Odbieram nagrodę z karnetu. czterdzieści dziewięć oczywiście zebrane nielegalnie, bo to nie ja. Robiłem tamte live'y. Więc jak chcecie mnie zbanować, to proszę napisz. Więc jak YouTube chcecie mnie zbanować na tym koncie live'owym, no to napiszcie. Zmień hasło dwa razy, żeby ten, ta druga osoba nie mogła się logować. A chociaż dobrze, że nie będzie go słychać. Dobra. Co ona ma? Nie. Pyk, cyk, myk, O B S-ik. Włączamy ładnie sik. Trzeba też mieć live'a na telefonie, żeby było widać ekran z telefonu. Czy co?
O, działa. A O B S też działa. Czy spocznij nagrywanie, czy stream? Dobra, wszystko jest ok. Czy live działa? Działa. Hmm, tylko o co chodzi?
Hmm, tylko o co chodzi?
Jak połączyć telefon z tym?
Jak połączyć telefon z tym? Jak połączyć telefon?
Przechwytywanie ekranu? Przechwytywanie ekranu?
Przechwytywanie ekranu? Przechwytywanie ekranu?
Nie.
Nie.
Kurde.
Nie. Kur.
Zapisz.
Nie. Zapisz.
Sorry. Sorry za taki przegłos. Siema, trade. No. Ja, ja teraz spróbuję coś zrobić. Czekam na, na live'a u kogoś innego. Nie chcę się jakoś iść na tego Fortnite'a, więc nie mogę tradować. Dobra. Hmm. Przechwytywanie gry? Nie. Usuń. Usuń. Tak. Dobra. Ej, tego też nie. Usuń. Dobra. Tak. Dobra. Eee. Ale dlaczego dzisiaj wyszedłeś? Ale co? A dlaczego dzisiaj wyszedłeś? A dlaczego dzisiaj wyszedłeś? Dlaczego dzisiaj wyszedłem?
Wyszedłem czy wszedłem? A poza tym to nie jest... A poza tym to nie jest live. Gdyby to był live o tym, tym to by był live na, na P S, a nie na tym, więc proszę. Więc jak chcesz trade'a, to czekaj na innego live'a. A poza tym to nie jest... To nie jest tam tylko konto, po prostu... Po prostu on tam robi live'y. Więc... Po prostu tak, no. Aha, czyli tylko jedna osoba coś napisała, a reszta, która wbiła, to nic. Cisza. Hmm. A może można to zrobić, jak ta druga osoba ma live, tylko że nie wiem, jak to zrobić.